Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się dzisiaj tutaj, aby poinformować, zakomunikować, że rozpoczynamy tą bardzo wyczekiwaną inwestycję. Chcę w tym miejscu powiedzieć, że ten odcinek, choć niezbyt długi, jednak bardzo kosztowny, będzie nas kosztował około 14,5 miliona złotych. Ale jest to bardzo istotny odcinek. Ja muszę przyznać, że w latach poprzednich nie zdawałem sobie sprawy aż tak mocno z jego znaczenia, ale pani marszałek obecna tutaj przypominała mi dość konsekwentnie o tym, że jest to bardzo istotny odcinek. Tak naprawdę to będzie główny wjazd do miasta i że nie można go zrobić pudrując to, co jest, czy remontując, ale należy go przebudować i to przebudować w sposób taki znaczący, czyli tak jak właśnie rozpoczynamy, budując tutaj porządny most i po dwa pasy w każdym kierunku. I to właśnie pani marszałek Anna Bańkowska konsekwentnie nam o tym przypominała przez ostatnie lata, mówię o całym zarządzie, i taką decyzję ostatecznie podjęliśmy wspólnie i dzisiaj przystępujemy do realizacji tego odcinka. Na wstępie chciałem też przeprosić wszystkich mieszkańców, bo będą to dość znaczne utrudnienia, szczególnie na tym etapie, kiedy będziemy musieli ten istniejący most rozebrać, a nie da się go rozebrać do połowy, będziemy musieli go rozebrać w całości i zbudować w tym miejscu drugi. To niestety spowoduje, że będziemy musieli tą drogę na jakiś czas zamknąć. Ale w przyszłości będzie to bardzo wygodny odcinek, tak jak powiedziałem, główny wjazd do miasta, który dzięki determinacji, wytrwałości pani marszałek zostanie zrealizowany. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ja się bardzo cieszę, że rzeczywiście możemy rozpocząć realizację całkowitej praktycznie przebudowy tego odcinka od Ronda Patana do Ronda Solidarności. Oczywiście w dniu dzisiejszym uprzedzam, nie zamykamy jeszcze tego odcinka. Chcemy na taką gruntowną przebudowę wejść po 1 listopada, abyście Państwo już mniej więcej za 2 tygodnie, kiedy postawimy znaki ostrzegawcze dokładnie z datą, kiedy będzie ten odcinek zamknięty, abyście Państwo byli na to przygotowani, aby móc również zaplanować swoje wyjazdy z domów do pracy i z pracy do domu, żeby rzeczywiście te kilka bądź kilkanaście minut móc zaplanować, aby przejechać innym odcinkiem i wrócić szczęśliwie do domu. Bardzo się cieszę, że już rozpoczynamy tą przebudowę. Zgodnie z planem mamy nadzieję, że przed sezonem w maju zakończymy tą przebudowę tego odcinka i będziemy już na sezon mieli kompleksowy odcinek od zjazdu Eski do Ronda Solidarności. Mam nadzieję, że te kilka miesięcy, które będą utrudnień, Państwo nam wybaczycie i cierpliwie będziemy czekać na efekt finałowy w maju. Dziękuję.
Panie dyrektorze.
Panie dyrektorze, pan weźmie na siebie całą winę.
Tak. <laughs>
Biorę na siebie całą winę, szanowni państwo. Natomiast jeżeli ta wina ma sprawić, że po tej przebudowie będzie się jeździć lepiej, no to jakoś to przeżyjemy. Tak jak moi przedmówcy mówili, rzeczywiście początkowo był plan na remont tego odcinka, który mamy parę lat temu. Natomiast tu w porozumieniu z panią marszałek i z panem marszałkiem doszło do tego, że będzie gruntowna przebudowa i rozbudowa do 4 pasów. I tak jak mówiliśmy, żeby przyspieszyć tę pracę, żeby przed sezonem przyszłego roku skończyć tą inwestycję, obiekt, na którym się w tej chwili znajdujemy, będzie zamknięty dla ruchu. Wykonawca będzie miał za zadanie jak najszybciej ten obiekt przebudować, tak aby ten ruch można było dopuścić i dokończyć przebudowę tego odcinka. Więc jeżeli nic nie wydarzy się nieprzewidzianego, no to myślimy, że w maju powinien być on w całości przejezdny. Będą to 4 pasy na skrzyżowaniu z drogą powiatową, to jest ulica Gryfitów, o ile pamiętam, będzie także skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Będą doprowadzone już wszystkie ciągi piesze, rowerowe do istniejących ciągów wzdłuż drogi krajowej 11. No i tak jak tu wcześniej wspomniałem, będzie nowy obiekt, oświetlenie i usunięte wszystkie kolizje, które w tej chwili z tą drogą będą występować. Większość uwag mieszkańców zostało z tych konsultacji uwzględnionych, o ile pamiętam, że jedynym tylko nieuwzględnionym była sygnalizacja świetlna, ale tu są przejścia dzielone, więc chyba nie powinno być żadnego problemu, żeby spokojnie przejść.
Czyli te przejścia zostaną w tych samych miejscach, które są obecnie?
Nie pamiętam dokładnie, czy to do metra, ale tak jak było w konsultacjach i mieszkańcy prosili, jeżeli chodzi o szkołę czy dojścia do sklepów, to te przejścia rzeczywiście będą.
Takie dwa pytania techniczne. Pierwszy, rozumiem, że ten teren, na którym teraz się znajdujemy, zostanie wyrównany, tak? Już do szerokości tych czterech pasów.
Tak, teren, na którym się znajdujemy, będzie poszerzony do 4 pasów, tak żeby do samej drogi ekspresowej był on jednolity. No i to niestety wymaga od nas likwidacji tych starych obiektów i ze względu na grunty, które tu występują, będzie się tu odbywać palowanie. Stąd to zamknięcie, żeby przyspieszyć tę pracę.
Dobra, drugie pytanie od mieszkańców poniekąd. Czy będzie wyłożona jakaś kładka piesza rowerowa, bo jednak z tamtego osiedla sporo osób porusza się tutaj do szkoły i do pracy.
Na dzień dzisiejszy nie planowaliśmy i nie planujemy takich prac. Tu będzie wszystko rozebrane, rozkopane, no i grunty są niestety jakie są, więc ciężko by nam było cokolwiek tu posadowić na tej szerokości.
Ale pan pyta w trakcie, czy już po wykonaniu?
Tak, nie, chodzi o w trakcie, tak? Bo jednak tutaj z tego
W trakcie.
Nie, będzie, szanowni państwo, nie uwzględnialiśmy tego, no tu zamykamy to po to, żeby jak najszybciej to wykonać, więc jeżeli tu wejdą pale, będą tu prace niebezpieczne się odbywały, no to też nie chcielibyśmy, żeby się pod takim sprzętem tu mieszkańcy znajdowali.
osiedla bardzo dużo osób do szkoły uczęszcza i
Autobus będzie jeździł przecież.
Znaczy, szanowni państwo, no autobusy szkolne, MZK, wszyscy zostaną poinformowani, zostali poinformowani, będzie ten dojazd, no i przez te parę miesięcy, szczególnie, że to będą miesiące zimowe i wczesnowiosenne, no niestety z takimi utrudnieniami trzeba się liczyć.
Ja nie sądzę, żeby tych mieszkańców było aż tak dużo, żeby jakoś tego problemu nie można było rozwiązać i się te parę miesięcy poświęcić.
Nie da się rozebrać mostu do połowy po prostu. Trzeba rozebrać ten most, który mamy w całości, żeby zbudować drugi most. I tutaj, tak jak dyrektor powiedział, będą nabijane pale. Także wyobraźcie sobie Państwo, że będą tutaj kafary, które będą wbijały te pale. To musi być przede wszystkim bezpieczne. To wygoda jednak no, musi pozostać na drugim miejscu.
Zostały też część drzew wyciętych. Ile trzeba było wyciąć?
Czy ja dokładnie, szanowni państwo, prowadzimy inwestycji za kilkaset milionów i ciężko mi spamiętać, ile tych drzew. Jedyne, co mogę powiedzieć, to, że w zamian za to będą nasadzenia zastępcze zrobione zgodnie z decyzją środowiskową i uzgodnieniami z miastem.
Zwykle jest tak, że sadzimy więcej drzew niż wycinamy, także na pewno bilans będzie dodatni.
Przeważnie jest to stosunek 3 do 1. Na dzień dzisiejszy oferta wykonawcy i pieniądze, jakie mamy przygotowane, to 14,5 miliona złotych i szacujemy, że w tym się zmieścimy. Natomiast w czasie inwestycji zawsze mogą wyjść nieprzewidziane rzeczy i wtedy tutaj będziemy dyskutować i ewentualnie, jeżeli będzie taka konieczność, budżet będzie zwiększany.
Tym bardziej, że tu jest kolizja kilku dużych sieci, także to jest coś, co jest nie do końca do przewidzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.